Jesteś tylko żałosną, drobną złodziejką.
A ty naprawdę jesteś paranoikiem.
Nie widzisz tego? Kawałek po kawałku korporacje odbierają nam świat. Nie można przymykać na to oczu.
To co, teraz opowiesz, jak to zamierzasz rozjebać Arasakę?
Powiem, że gardzę drobnymi złodziejkami, które myślą, że wizyta w Afterlife czyni z nich buntowniczkę. Wydaje ci się, że rzuciłaś wyzwanie Arasace, ale oni potraktowali cię jak śmiecia i zostawili na wysypisku.
Powiedział najgorszy terrorysta w dziejach ludzkości. Mam przypomnieć, jak sam dałeś się zrobić Arasace?
Nomada nigdy nie zrozumie, że warto umrzeć, żeby uratować to miasto.
Straszny z ciebie chuj.
A z ciebie straszna pizda. Może w gruncie rzeczy tworzymy dobraną parę.
Sporo wiesz na temat mojej przeszłości.
Miałem przebłyski twoich wspomnień tak samo jak ty moich.
Boję się, że przyjdzie taki moment, gdy twoje wspomnienia będę traktowała jak swoje własne.
Kurwa! Jeśli to działa w obie strony, to będę musiał żyć ze świadomością, że dałem się wyruchać Deshaunowi.
A jak się żyje w moim ciele?
Wszystko jest za duże albo za małe. O hormonach nawet nie mówię, bo to jest szaleństwo. Jest też wkurwiający lag pomiędzy widzeniem i dotknięciem. Gdy bierzesz do ręki kubek, mijają wieki, zanim poczuje ciepło Kiedyś odpalałem jednego szluga od drugiego. Teraz cały czas jestem na głodzie nikotynowej. Stopniowo się przyzwyczajam, ale jest parszywie.
Czy to będzie niezauważalne? Czy kiedyś będę się dziwiła, jak mogłam bać się tej zmiany?
Wiem tylko, że najgorsza rzecz, jaką można zrobić człowiekowi, to zabrać mu tożsamość.
Powiedz, czego ode mnie chcesz? Ale tak naprawdę.
Musisz mi pomóc załatwić porachunki z Arasaką. Tylko tyle.
Chcesz dokopać Arasace, ja nie chcę umrzeć. Wygląda na to, że oboje mamy jasno sprecyzowane cele.
Na dodatek zbieżne. Ty potrzebujesz dotrzeć do Mikoshi, żeby się uratować. Ja, żeby je zniszczyć.
A ty znowu swoje. Chodźmy do Mikoshi, zastrzelmy system.
Powiem ci, dlaczego chcę zniszczyć Arasakę i powiem to tylko raz. Chcesz usłyszeć?
Powiedz.
Widziałem, jak korporacje zabierają farmerom wodę, a potem ziemię. Jak zmieniają Night City w maszynę do łamania ludzi. Do drenowania ich z pieniędzy, ze szczęścia, z marzeń. Od dawna kontrolują nasze życie, a teraz chcą sięgnąć po nasze dusze.
Jeśli się dobrze zastanowić, to możesz mieć rację.
Wi, gówno wiesz i gówno rozumiesz. Ja wydałem im wojnę nie dlatego, że uwiera mnie kapitalizm i nie z żalu za dawną Ameryką. To jest wojna ludzi przeciw systemowi, który wymknął się spod kontroli. Walka z pierdolonymi siłami entropii, rozumiesz? Zrobię wszystko, żeby ich pokonać. Jeśli trzeba będzie zabijać, to będę zabijał. Jeśli będę potrzebował twojego ciała, to wezmę je sobie. Kurwa! Jeszcze nie rozumiesz. Ale przyjdzie na to czas.